Hejo, z tej strony William Afton i chciałbym Wam przekazać parę informacji odnośnie nowych filmów na kanale. Otóż chciałbym Wam po pierwsze dać recenzję może nie jedzenia, ale czegoś do właśnie posiłków. Bardziej do przygotowania jakiegoś posiłku. I na dniach, gdzieś może w poniedziałek albo we wtorek, albo jeszcze w jakiś inny dzień następnego tygodnia, pojawi się unboxing, recenzja maszyny do popcornu. Nie zamawianej przeze mnie, ale notabene z mojego konta na Allegro. Chwilowo nie będzie vlogów w plenerze z wiadomych powodów. I aktualnie przez cały lipiec filmy będą się pojawiać niestety rzadziej. Moje YouTube'owe serduszko niestety cierpi na tym ogromnie. I co byście powiedzieli na przegląd jakiegoś konta na Instagramie? Albo reakcję na mój najstarszy film na YouTubie, jaki istnieje. To będzie mega cringe, ale mam nadzieję, że to trwacie. Naprawdę. I mam w planach jeszcze jedną serię gamingową nagrać. I będzie to Zagrajmy w Roblox. Wiem, pojebane. Ale cóż.
I pewnie niektórzy wiedzą, 35 obserwujących! Jej! Cieszę się niezmiernie. Ale przysięgam, że już w sierpniu zacznie się większa regularność, że filmy będą pojawiały się nawet 3 razy, nawet 3 razy dziennie będą się pojawiały nowe filmy. A i jeszcze mam taką tyci aktualizację odnośnie tej maski. No to może zacznijmy od tego. Dopiero zrobiłem nowy karabin. No, dopiero wczoraj zrobiłem nowiuśki karabin. Już nie jest tak pogięty. I teraz druga część aktualizacji, takiej mini aktualizacji. Nowe wsporniki. Nowiuśkie wsporniki dałem do tej maski. Dzięki czemu trochę lepiej się trzyma cała maska na głowie, co jest plusem, ale jest bardzo małym minusem, jeżeli nie mam kaptura. Więc może lepiej, żebym miał kaptur cały czas założony. I jeszcze muszę pomyśleć, czym mógłbym tak jakby porazić animatroniki, gdyby nagle wbiły mi do biura. I jeszcze taka tyci, dosłownie kurwa tyci aktualizacja odnośnie mojej kolekcji Monster, puszek po monsterkach. Właśnie doszły dwie nowe puszki. Po klasycznym monsterku i po różowym monsterku Punch Monster. Oh yeah!
Wiem, to trochę posrane, że piję energole, ale czasami muszę pić energole. No. I to chyba tyle, co chciałbym wam przekazać. No chyba, że taką tyci aktualizację na temat tego, jak ten wóz driftuje. No może nie teraz. Będzie mi się chciało driftować, ale za to bardzo ładnie jeździ i do tej pory nie zniszczyłem, co jest dla mnie życiowym osiągnięciem, kochani. I 30 lipca będę obchodził moje urodziny, jak już pewnie w jednym z poprzednich filmów wspominałem. I chciałbym zrobić taki urodzinowy specjal. Nie, że specjal na ileś tam widzów. Po prostu specjal na moje 18. urodziny. Tak, będę mieć w tym miesiącu 18. I chyba wam powiem przebieg całej imprezy. Ale może dzień później, jak już pewnie będę skacowany. Dobrze, że 2 dni po moich urodzinach jest sierpień i będę mieć więcej czasu tylko dla siebie. I mogę być skacowany. A poza tym niedziela jest 31. I akurat w sobotę jest 30 lipiec. Więc zajebiście. No. Odcinki gamingowe, odcinki z serii gamingowej tymczasowo się nie będą pojawiać, ale mam w planach powrócić do obu serii gamingowych. Może jeszcze dzisiaj nagram i wrzucę dla was jakiś filmik tak typowo gamingowy. No. No. Nie pokażę wam, co będę za chwilkę oglądał, jak tylko nagram film, ale patrzcie. Przez ułamek sekundy to pewnie widzieliście, widzowie. Jeżeli chcecie, to dam wam tak jakby wolną rękę. I dam wam albo link w opisie, albo wam teraz powiem, co będę za chwilkę oglądał. Jak się zaśmiejesz, to dzwonię do twojego starego, śmianko. No. Jeżeli chcecie, wyszukajcie sobie.
Tylko że ja za zrycie bani nie odpowiadam później. Co najwyżej na pleciak będzie odpowiadać za zrycie bani. No. Może pójdę zjeść sobie jakąś kolacyjkę. Dobra. Jebać. Pa, pa.